Zamek w Oporowie to niezwykłe miejsce, gdzie historia ożywa wśród zabytkowych murów i pięknych dzieł sztuki. Ten średniowieczny zamek skrywa wiele tajemnic, a jego mroczna przeszłość wciąż potrafi przyprawić o dreszcze. Gotowi na podróż w czasie? Zapraszam do odkrycia jego fascynujących sekretów.
Z yerbą na Urbexie. Czołem, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Pavlloo, a dzisiaj zabiorę Was na eksplorację, na zwiedzanie jednego z najpiękniejszych i najbardziej tajemniczych zamków w województwie łódzkim, w moim województwie. A mowa tu oczywiście o zamku w Oporowie, także zapraszam Was na tą tajemniczą podróż w nieznane.
Zamek w Oporowie został wzniesiony w latach tysiąc czterysta trzydzieści cztery do tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć przez biskupa kujawskiego Władysława Oporowskiego. Dawniej stanowił centrum rozległych dóbr ziemskich rodu Oporowskich herbu Sulima. W dwa tysiące siódmym roku wpisany do Państwowego Rejestru Muzeów. Zamek jest najlepiej zachowaną rezydencją rycerską w Polsce. Zgromadzono tu wiele rzeźb i obrazów o dużej wartości artystycznej, ponadto eksponaty z dziedziny meblarstwa, ceramiki, tkactwa artystycznego i snycerstwa. W zamkowej zabudowie znajdują się dwa pawilony z dziewiętnastego wieku, domek neogotycki i domek szwajcarski. Mimo wielu przebudów dokonanych w siedemnastym, osiemnastym i dziewiętnastym wieku nastąpiły tylko niewielkie zmiany. Pozostały po nich renesansowe stropy, barokowe otwory okienne na piętrze, klasycystyczne sztukaterie. Z około tysiąc osiemset czterdziestego roku pochodzi przebudówka na dziedzińcu, tak zwany kredens, oraz neogotycki portal bramy wjazdowej i taras przed mostem. Warto dodać, że sam zamek otacza piękny krajobrazowy park założony w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku.
Ale oczywiście sam wygląd zewnętrzny zamku to nie wszystko. Za chwilę wejdziemy do środka, pokażę Wam te wszystkie komnaty, które naprawdę robią wrażenie. No i oczywiście to, co najciekawsze, opowiem Wam o legendach i historiach, różnych tajemniczych momentach, które są związane właśnie z tym miejscem. Ale jeszcze zanim poznajcie sponsora dzisiejszego materiału, którym jest oczywiście program The Traitors, Zdrajcy, emitowany na T V N.
The Traitors Zdrajcy to hitowy program, który już teraz podbija antenę T V N-u. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to teraz macie szansę nadrobić zaległości. Kilka odcinków już za nami, a nowe epizody pojawiają się co tydzień w każdą niedzielę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Jeśli chcesz wiedzieć, kto kryje się za maską zdrady, kto wyjdzie z tej gry zwycięsko, a kto stanie się ofiarą manipulacji, koniecznie włączcie T V N i śledźcie najnowsze odcinki. Emocje sięgają zenitu, a napięcie rośnie z minuty na minutę. Pamiętajcie też, że po każdym odcinku widzimy się na socialach T V N-u, gdzie na żywo możemy dyskutować o zmaganiach naszych bohaterów. Także do zobaczenia w najbliższą niedzielę o dziewiętnastej trzydzieści tylko na antenie T V N.
Także mam nadzieję, że widzimy się na premierze nowego odcinka, a ja teraz już wracam do naszego pięknego zamku i poznajcie pierwsze legendy, które są z nim związane. Jak każdy stary zamek, również Oporów ma swojego ducha. Według lokalnych legend po zamkowych korytarzach przechadza się tajemnicza biała dama. Kim była za życia? Mówi się, że to duch nieszczęśliwie zakochanej dziewczyny, która mieszkała tu w dawnych wiekach. Została zmuszona do ślubu z mężczyzną, którego nie kochała, a gdy próbowała uciec do swojego ukochanego, została schwytana i uwięziona w lochach zamkowych. I w tych też lochach miała umrzeć z rozpaczy i głodu. Od tamtej pory, szczególnie w bezksiężycowe noce, słychać jej cichy płacz, a niektórzy twierdzą, że widzieli jej białą, smutną postać snującą się po zamkowych korytarzach. Ale to oczywiście nie koniec historii tajemniczych legend, no bo podobno oporowski zamek jest pełen tajemnych przejść i ukrytych pomieszczeń, czyli to, co kochamy najbardziej. Te pomieszczenia, te ukryte przejścia miały służyć jako opcję ucieczki w razie oblężenia. Jedna legenda mówi, że podziemny tunel prowadzi aż do pobliskiego klasztora w Łęczycy. Natomiast o samych podziemiach i o tym tunelu, który wspominałem przed chwilą, opowie wam przewodnik tego zamku, bo on z tą historią jest zaznajomiony najlepiej.
Władysławowi Oporowskiemu y, przypisuje się też y, y, wybudowanie y, tunelu łączącego nasz zamek y, tutaj z okolicznym klasztorem y, Paulinów. Y, Być może był to tunel, który miał na celu y, ewentualną ewakuację mieszkańców y, w razie y, oblężenia, y, ale y, dzisiaj wyłącznie istnienie tego tunelu y, przypisuje się, że ten tunel tak naprawdę nie istniał, że to jest kwestia y, wielu legend i dopowiedzeń. Y, Ale jak wiemy, oczywiście w każdej legendzie jest y, ziarno prawdy i z istnieniem tego tunelu y, wiąże się y, taka historia, że tutaj y, okoliczna kasztelanka y, miała romans tutaj y, z przeorem zakonu Paulinów. I oczywiście ten ów tunel był miejscem ich miłosnych schadzek. Pech niestety chciał, że w trakcie jednych z tych spotkań ów tunel się zawalił, grzebiąc dwojga kochanków na wieki.
Legenda też głosi, że głosy tych kochanków słuchać po dziś dzień tutaj w naszej kaplicy w Baszcie Wschodniej.
Legenda o kochankach z zamku w Oporowie jest jedną z najczęściej przytaczanych opowieści związanych z tym miejscem. Choć nie mamy pewności, czy historia ta wydarzyła się naprawdę, tajemnicza atmosfera zamku i jego podziemi sprawia, że łatwo dać się ponieść wyobraźni. Dzięki uprzejmości przewodnika miałem okazję zejść do zamkowych lochów, gdzie według informacji znajdowało się sekretne przejście. Niestety dalsza droga była zablokowana, tunel całkowicie zamurowany. Co kryło się za tym przejściem? Czy rzeczywiście był to tunel ucieczki zakochanych? Na te pytania nigdy nie znajdziemy jednoznacznej odpowiedzi. Niezależnie od tego, czy wierzymy w legendy, warto poznać historię tego pięknego zamku. Ta gotycka warownia otoczona malowniczą fosą skrywa wiele fascynujących tajemnic i jest doskonałym przykładem architektury obronnej z tego okresu. Zwiedzając jego wnętrza, możemy poczuć ducha dawnych czasów i wyobrazić sobie życie jego dawnych mieszkańców.
Zamek w Oporowie jest piętnastowieczną rezydencją obronną, wybudowaną w stylu gotyckim. Świadczą o tym przede wszystkim różne walory obronne, jakie nasz zamek posiada. Przede wszystkim zwieńczające nasze mury tak zwany krenelaż, czyli te blanki, które tutaj widzimy. Co ciekawe, one prawdopodobnie były już dostosowane do używania na zamku broni palnej, ponieważ możemy zobaczyć w nich takie dosyć charakterystyczne otwory, które mogły pozwalać już na prowadzenie ognia bez wychylania się w stronę przeciwnika. Tutaj z kolei znajduje się wpisana w obręb murów baszta, baszta wschodnia. Co ciekawe, kiedy urząd na zamku przejmował syn Mikołaja Władysław, on przekształcił basztę wschodnią w kaplicę. Nie wiem, dlaczego drugi właściciel zamku zdecydował się na taki krok. Być może był to gest biskupa w stronę samego Pana Boga, że on tutaj oddaje ochronę swojego rodowego gniazda samemu Panu Bogu. Być może też nigdy nie spodziewał się, że tak mały zameczek będzie kiedykolwiek świadkiem jakiegokolwiek obrężenia. Dlatego po prostu zawsze się zastanawiam, dlaczego Władysław zdecydował się na taki krok, że po prostu pozbawił swoją rezydencję no, takiego jednego z kluczowych walorów obronnych.
Warto też na chwilę zatrzymać się przy jednej z najgłośniejszych legend związanych ze skarbami w zamku w Oporowie. Pewna historia twierdzi, że podczas, w czasie potopu szwedzkiego, gdy Szwedzi zbliżali się do zamku, Jego ówcześni mieszkańcy ukryli najcenniejsze skarby, dzieła, cenne przedmioty w sekretnym lochu pod dziedzińcem. Niestety, wiedza o dokładnej lokalizacji tego skarbca zaginęła wraz z ostatnimi członkami rodu. Czy skarby wciąż tam są? Nikt nie wie, ale miejscowi twierdzą, że czasem w nocy słychać głuche dźwięki dochodzące spod ziemi. Kolejna legenda dotyczy pewnego niezwykłego pierścienia należącego niegdyś do jednego z kasztelanów Oporowa. Był to bogato zdobiony złoty pierścień z rubinem, o którym mówiono, że przynosi nieszczęście każdemu, kto go nosi. Pierwszy właściciel zginął w tajemniczych okolicznościach, spadł z wieży zamkowej, choć był znany ze swojej odwagi i zręczności. Kolejny właściciel pierścienia zmarł na tajemniczą chorobę, a następny został zamordowany podczas napaści na zamek. Od tego czasu pierścień miał zostać ukryty w jednej z zamkowych ścian. Legenda mówi, że kto go znajdzie i założy na palec, sprowadzi na siebie nieszczęście. Ostatnia znana mi legenda dotyczy pewnej zamkowej studni, której historia mrozi krew w żyłach. Według informacji pewnego dnia wrzucono do niej niewierną żonę jednego z właścicieli zamku. Mężczyzna, opętany zazdrością, skazał ją na śmierć, choć kobieta przysięgała, że jest niewinna. Mówi się, że w ciemne noce woda w studni zaczyna dziwnie bulgotać, a z jej wnętrza słychać jęki i cichy szept. To nieprawda. Niektórzy twierdzą, że kto zajrzy do studni o północy, może zobaczyć odbicie tragicznie zmarłej kobiety zamiast własnej twarzy. Warto dodać, że wielu odwiedzających zamek opowiadało o dziwnych zjawiskach. Czasem słychać kroki na schodach, choć nikogo tam nie ma. Innym razem drzwi same się otwierają lub zamykają. Strażnicy twierdzą, że nocą w niektórych pomieszczeniach temperatura nagle spada, a światła migoczą bez wyraźnego powodu. Czy to tylko przewiew, czy może duchy dawnych mieszkańców wciąż krążą po zamku? Tego nikt nie wie.
I w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wyprawa do tego pięknego zamku w Oporowie Wam się spodobała. Oczywiście zachęcam Was, abyście sami tutaj przyjechali i doświadczyli tego wszystkiego na własnej skórze. Zwiedzili ten zamek, zwłaszcza wiosną, kiedy jest tutaj po prostu najpiękniej. No i co? Przypomnę raz jeszcze, że ten materiał powstał przy współpracy z programem The Traitors Zdrajcy. Także widzimy się przed telewizorami. Dziękuję raz jeszcze obsłudze zamku w Oporowie za umożliwienie nagrania tego materiału, za zwiedzenie, za pokazanie tych wszystkich sekretnych pomieszczeń. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz, a ja już uciekam do samochodu i widzimy się w następnym materiale co tydzień w piątek o godzinie osiemnastej. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!